Wrzesień zaczął się już na poważnie, więc porozmawiamy dzisiaj o mojej grze miesiąca sierpnia. Cześć, ja jestem Dominik, to jest kanał Zbyt Wiele Gier, czyli miejsce, w którym opowiadam Wam o grach planszowych, w które grywam, które mi się podobają, które mi się nie podobają. A dzisiaj, jako że jest właśnie początek nowego miesiąca, no to standardowo chciałbym Wam opowiedzieć o mojej grze poprzedniego miesiąca, czyli sierpnia 2025 roku. Niestety znowu zapomniałem <laughs> i przegapiłem termin wysłania mojego filmu do serii Gry Miesiąca na kanale Gambita. No ale tutaj na moim kanale wrzucę Wam właśnie, o której grze myślę, jak sobie pomyślę o graniu w sierpniu. I tą grą zdecydowanie jest Endeavor Deep Sea. Jest to gra, która no już nie jest najnowsza, ale u mnie tak naprawdę dopiero niedawno zaczęła być grana, ponieważ kupiłem ją dopiero w dodruku. No i co ja mogę powiedzieć o tej grze? Ona jest super fajna, bo nie jest trudna. Jest w zasadach bardzo, bardzo prosta. Mamy kilka akcji tak naprawdę, które możemy wykonywać. Wcielamy się tutaj w takich naukowców i osoby, które wsiadają do batyskafów, czyli takich łodzi podwodnych. Nurkujemy tymi łodziami i pływamy, odkrywamy morze na różnych jego głębokościach. Te kafelki, które odkrywamy, eksplorujemy ten podwodny świat, wychodzą losowo, więc też nie zawsze wiemy, czego się spodziewać. No a ostatecznie chodzi o to, żeby zdobyć punkty zwycięstwa, bo jest to jednak gra euro. Mamy tutaj przygotowanych kilka scenariuszy i te scenariusze różnią się po pierwsze startowym ułożeniem planszy i jakimiś takimi warunkami, jak tą planszę możemy rozbudowywać, a dodatkowo różnią się celami, misjami, które musimy realizować, żeby zdobywać punkty zwycięstwa i tutaj ścigamy się z pozostałymi graczami, kto lepiej wypełni te cele danej misji. To, co mi się podoba w tej grze, to jest to, że na przykład skalowanie jest super, no bo działa ta gra dobrze w każdą liczbę graczy. A dodatkowo poza tym, że tak jak powiedziałem, jest ona prosta, no to jednak musimy tutaj sporo pokombinować i dostosować się do tego, co widzimy, co mamy na planszy, bo jest to gra taktyczna. No i możemy tutaj na przykład nurkować, czyli pozyskiwać takie żetony, które będą dawać nam dodatkowe akcje albo zasoby. Możemy spisywać dzienniki, w których jakby tematycznie zapisujemy nasze odkrycia, a mechanicznie jest to zdobywanie dodatkowych akcji, zdobywanie punktów, ale też dawanie jakichś bonusów przeciwnikowi, jak kupujemy taką kartę dziennika, więc tutaj trzeba rozważnie, rozważnie to robić. Dodatkowo rozwijamy się na czterech torach i te tory mają swoje właściwości i mówią, jak daleko i jak głęboko możemy pływać naszymi batyskafami. Mówią, jak wiele akcji będziemy mieli, mówią, jak bardzo zaawansowanych pomocników będziemy mogli pozyskiwać. No a ci pomocnicy to właśnie akcje tak naprawdę, które będziemy mogli wykonywać w czasie naszej tury. Może brzmi to skomplikowanie, ale naprawdę nie jest. Naprawdę nie ma co się bać tej gry. Ona ma dość grube i dość duże pudło, ale tak naprawdę wejście w tą grę jest bardzo proste, czego ja się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie trudniejsze, a zaskoczyłem się bardzo, bardzo pozytywnie. Przeszliśmy kilka już scenariuszy. Nie przeszliśmy jeszcze wszystkich. No i jedyny taki mój zarzut, który trochę mam do tej gry, no to właśnie to, że te scenariusze są ograniczone i no mam obawę o późniejszą regrywalność z tego tytułu, chociaż może to nie jest obawa o regrywalność, tylko jakby do każdej misji przypisany jest zbiór właśnie tych celów, które osiągamy. A mogłyby to być luźne, luźne cele, takie, które po prostu sobie dowolnie miksujemy. Byłoby wtedy więcej tej regrywalności, no ale dobra, nie będę narzekał na tą regrywalność bardziej, bo tak jak mówię, jeszcze nie przeszliśmy wszystkich scenariuszy, a już mówię o tym, że <laughs> regrywalność może być tu zaburzona. Także ja od siebie zdecydowanie Endeavor Deep Sea bardzo polecam. Teraz niedługo ma wyjść chyba dodatek do tej gry. Wydaje mi się, że on już za granicą wyszedł, a po polsku nie wiem, czy był zapowiedziany, czy będzie zapowiedziany, ale myślę, że jakby Czacha Games na pewno to wyda, no bo ta gra na pewno jest dobrze przyjęta w Polsce. Także zagrajcie, jeśli jeszcze nie graliście, a jeżeli już graliście, to dajcie znać, jakie są wasze odczucia w stosunku do Endeavor Deep Sea. Może graliście w poprzednią wersję tej gry, czyli w Endeavor Wiek Żagli chyba, która była wydana też w Polsce. Ja w tamtą grę nie grałem, podobno była bardziej strategiczna niż taktyczna. Dajcie znać, co myślicie na temat właśnie tej serii. A teraz dziękuję Wam za to, że to oglądaliście. Pamiętajcie, żeby kliknąć subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, żebyście nie przegapiali kolejnych filmów, a żebyście dawali mi też motywację do tego, że ktoś to ogląda i że warto te filmy kręcić. Dzięki, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.